Moim gościem jest doktor nauk medycznych Eliza Głodkowska-Murówka z Instytutu Hematologii i Transfuzjologii, jedna z finalistek konkursu Supertalenty w medycynie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest Pani odpowiedzialna za opracowanie i wdrożenie unikalnych metod diagnostyki w kierunku zakażenia SARS-CoV-2 dla pacjentów hematoonkologicznych. Czy mogłabym zapytać, w jakich sytuacjach klinicznych stosuje się to unikalne narzędzie diagnostyczne i na czym też ta unikalność polega?
To są metody superczułe. One są bardzo podobne w założeniach do metod stosowanych rutynowo u pacjentów, metod molekularnych. Jednakże dzięki zastosowaniu metody PCR emulsyjnego, nie standardowego, tylko PCR emulsyjnego lub zwanego też cyfrowym, możemy znacząco kilkadziesiąt tysięcy razy zwiększyć czułość tej metody. Jest to szczególnie istotne u pacjentów hematoonkologicznych, na przykład kwalifikowanych do przeszczepu szpiku kostnego, ponieważ w tych przypadkach konieczna jest pewność, że pacjent nie jest zakażony i to zwiększenie czułości ma wtedy niebagatelne znaczenie. Przy pomocy tej metody, dzięki temu, że jest ona również ilościowa, możemy monitorować leczenie u pacjentów hematoonkologicznych i to w niektórych ośrodkach na świecie zaczyna się robić. W naszym ośrodku również chcieliśmy zainicjować takie badania.
Poza tym bada Pani również odpowiedź poszczepienną właśnie u pacjentów z wykształconymi niedoborami odporności w przebiegu chorób hematoonkologicznych. Czy mogłabym zapytać o szczegóły tego przedsięwzięcia?
To jest również projekt, który, tak jak wiele projektów związanych z pandemią COVID, niejako został na nas wymuszony przez sytuację. Znacząca większość pacjentów Instytutu Hematologii i Transfuzjologii ma niedobory odporności wtórne do swojej choroby pierwotnej. I my po prostu staramy się określić, na ile szczepienia u tych pacjentów rzeczywiście chronią ich przed zachorowaniem, jak wygląda odpowiedź poszczepienna u tych chorych i czy jesteśmy w stanie wytypować tych chorych, którzy potrzebują na przykład innego, zmodyfikowanego schematu szczepień.
Ponadto została Pani również powołana do ministerialnego zespołu do spraw poszerzenia, stworzenia sieci placówek oferujących badania molekularne w kierunku SARS-CoV-2. To również z pewnością było ogromne wyzwanie i czy mogłabym poprosić o update, na jakim jest etapie?
To jest zespół, który powstał na początku pandemii, w kwietniu ubiegłego roku, kiedy w Polsce molekularna diagnostyka chorób zakaźnych nie była tak rozpowszechniona, w każdym razie nie była na tyle rozpowszechniona, żeby można było zapewnić te potrzeby, które bieżąco pandemia wymuszała na służbie zdrowia. W związku z czym Powołano zespół ekspertów, który pomógłby ministerstwu niejako skoordynować tworzenie sieci. W ciągu tego roku myślę, że dokonaliśmy <laughs> bardzo wielu ważnych rzeczy, począwszy od stworzenia rejestru laboratoriów uprawnionych do wykonywania tych badań, określeniu, jakie są minimalne wymagania sprzętowe i również personelu w laboratoriach, które takie badania mogą oferować, poprzez również wpływ na definicję przypadku, która została jesienią ubiegłego roku zmieniona i wprowadzenie szybkich testów antygenowych do diagnostyki COVID w Polsce. Obecnie również zmagamy się z różnymi nowymi metodami diagnostycznymi, które stają się dostępne na rynku i pomagamy ministerstwu określić, które z tych metod są uzasadnione klinicznie, które należy wdrożyć.
Bieżące działania związane z walką z COVID to jedynie element Pani aktywności naukowej. Jest Pani immunologiem, ale jak rozumiem, tym podstawowym obszarem pozostaje hematologia. W jakie inne projekty właśnie z tego zakresu jest Pani obecnie zaangażowana?
Ja obecnie prowadzę trzy duże projekty. Dwa dotyczą ostrej białaczki limfoblastycznej. To są projekty z pogranicza nauki podstawowej, biologii tej choroby i translacyjnej odnośnie wprowadzenia nowych metod diagnostycznych pozwalających na wytypowanie pacjentów wymagających terapii celowanej. Jeden z nich realizowany jest w ramach grantu Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Jest to grant, który zdobyłam półtora roku temu w konkursie LIDER. Drugi natomiast to duże badanie kliniczne finansowane z Agencji Badań Medycznych, służące określeniu bezpieczeństwa i skuteczności trzech leków celowanych: gilterytynibu, trametynibu i everolimusu. I w ramach tego projektu jestem kierownikiem naukowym i odpowiadam również za część populacyjną tego badania, gdzie poszukujemy biomarkerów odpowiedzi na leczenie celowane u tych chorych.